Cześć, tutaj Elfik. Trochę mnie nie było, a to dlatego, że się przeprowadzałam. I pewnie wiele osób, które obserwują mnie na Instagramie, pomyśli sobie, że ojej, to koniec z tym fantastycznym widokiem, który towarzyszył nam przez ostatnie 3 lata. I część z tych osób się pewnie nawet nie zorientowała, że widok już zdążył się zmienić. Po prostu jest tak podobny do tego poprzedniego. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak od zera urządziłam nową przestrzeń, zobaczycie moje nowe biurko, znalezione oraz kupione meble oraz moją prywatną galerię sztuki. Zapraszam na odcinek. O tym, by pójść na swoje, myślałam już dawno i od dłuższego czasu wiedziałam też, że musi być co najmniej tak ładny widok, jaki miałam na poprzednim mieszkaniu. Zależało mi też na tym, żeby nowe mieszkanie było bardzo jasne i obejrzałam jakieś 10, zanim trafiłam na to. Przed oknami rozciąga się niesamowity widok na park i panoramę Warszawy. Wieżowce są nieco dalej niż poprzednio, ale dodatkowo widzimy Isengard, czyli Wolę, czyli nie wiem, takie warszawskie centrum finansowe, chyba. No w każdym razie ta panorama wygląda jak Nowy Jork. Wolę ostatnio widywałam bardzo często, bo przeprowadzałam się głównie za pomocą tramwaju numer 22 i cały czas jeździłam tą trasą między warszawskimi wieżowcami, tam i z powrotem, tam i z powrotem z wielkimi torbami.
Dopiero przy przeprowadzce człowiek sobie uświadamia, ile ma szkicowników.
Ale zanim pokażę Wam, jak wygląda nowe mieszkanie i nowe wnętrza, to może uczcijmy montażem ten wspaniały widok z Powiśla. No dobrze, to teraz pokażę Wam, jak wyglądało mieszkanie, zanim się wprowadziłam. Najbardziej podobała mi się w nim drewniana podłoga i parapety oraz loggia. Bardzo lubię siedzieć na balkonie, więc nie chciałam mieć takiego małego, odsłoniętego balkoniku, tylko coś większego i osłoniętego. Takiego w sam raz do czytania książek w deszczowe dni. Mieszkanie było bez mebli, <laughs> więc zanosiło się na to, że będę spała na podłodze i siedziała na kartonie, ale wpadli moi rodzice i stwierdzili, że ich dziecko nie będzie spało na podłodze i przywieźli mi łóżko. Kilka mebli dostałam też w prezencie, a szczególnym sentymentem darzę tą różową kanapę, bo uważam, że jest niezwykła. I od samego początku wiedziałam, że z dekoracją mieszkania zdecydowanie nie chcę iść w biele, beże i brązy.
Co to to nie? Ja jestem kolorowym dzieckiem, ja muszę mieć stymulującą przestrzeń. Poza tym i tak mam mnóstwo kolorowych książek, które moim zdaniem są super ozdobą samą w sobie. Podoba mi się to, jak w białych pomieszczeniach ludzie ustawiają książki tyłem, tak żeby miały jednolity beżowy kolor, ale umówmy się, to nie jestem ja. Ja nie jestem biało-beżowa. A tak w ogóle to osoby, które ustawiają książki według alfabetu, a nie według kolorów, uważam za psychopatów. Inspiracje znalazłam oczywiście na Pinterestie i pokażę Wam teraz kilka z nich. Na pewno chciałam mieć niebieską ścianę, bo podoba mi się mieszkanie Carrie Bradshaw z Seksu w Wielkim Mieście. To w wersji po remoncie z filmu, a nie z serialu. I dodatkowo marzyły mi się drewniane meble, dużo roślin, dużo książek, dużo obrazów, ale do tego przejdziemy. Miałam też bardzo konkretną wizję koloru ściany i był to taki zgaszony, dość ciemny niebieski. Wybrałam sobie taki ze wzornika w Leroy Merlin i okazało się, że on ma nazwę Sen Elfa. Ogarniacie to? Ze wszystkich kolorów, które sobie wymarzyłam, ten, który wybrałam, nie patrząc po nazwie, akurat ma nazwę Sen Elfa. Skoro jesteśmy przy farbach, to z kolei ta w sypialni ma nazwę Między niebem a ziemią, a biel w salonie ma taki lekko różowy podton i nosi nazwę Biały bardzo przytulny.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że razem z mamą się zastanawiamy nad wyborem koloru farby i rozważamy albo zimę na południu, albo biały niezwykle przytulny i nie możemy się zdecydować pomiędzy tymi dwoma. I tata się wścieka, bo od pół godziny próbujemy wybrać. A przecież to jest bardzo istotne. Ten jest taki wyraźnie cieplejszy, a ten ma taki chłodniejszy odcień. No.
Bardzo lubię też starocie i solidne meble z dawnych lat w połączeniu z nowoczesnymi. Część mebli to IKEA, bo czemu nie? I uważam, że połączenie ich z odpowiednimi elementami tworzy klimat. Na przykład te krzesła znaleźliśmy na OLX, kosztowały 15 zł sztuka, design jest chyba z lat 60. A ten zestaw kieliszków stał kiedyś u rodziców w kredensie, chyba jeszcze zanim przyszłam na świat i to właśnie dzięki temu wyglądają bardzo stylowo. Jakby mnie mama nie powstrzymała, to prawie kupiłabym takie z Pepco. A z kolei tą szafkę sąsiad chciał wystawić na wywózkę śmieci wielkogabarytowych, a ja ją bohatersko uratowałam przed przyjazdem śmieciarki, bo ona idealnie mi pasowała do wizji z Pinteresta na aranżację przedpokoju. Wcześniej w przedpokoju była taka złowrogo wisząca szafka, którą postanowiliśmy my, czyli ja i moi rodzice, którzy do mnie przyjechali, przerobić i dać na balkon jako skrzynię siedzisko. Nic się nie zmarnowało. A ten stolik prawie skończył w śmieciarce, ale obcięliśmy mu nogi i będzie teraz stolikiem do kawy. A tuż obok niego stoi, tak jakby od niechcenia, bardzo oryginalna stara mapa Zagrzebia, która robi taki niesamowity klimat inteligenckiego domu.
No bo właśnie, dekoracje, obrazy. Miałam niesamowite szczęście, bo kiedy już planowałam przeprowadzkę, to zgłosiła się do mnie firma Montax z prośbą o współpracę. Montax ma w swojej ofercie mnóstwo niesamowitych stylowych ramek do obrazów. I dzięki nim mój salon wygląda wspaniale. Zaproponowano mi rozwiązanie z szyną galeryjną, czyli taki system, który pozwala na zawieszanie obrazów trochę jak w nowoczesnej galerii sztuki. Można to sobie dowolnie zaaranżować i w każdej chwili zmienić koncepcję bez wiercenia nowych dziur i szpachlowania starych.
Rzodkiewka się skończyła. Czy konie mnie słyszą? Rzodkiewki nie ma. Będziecie jeść bez.
Te sznurki, na których wiszą obrazy, można łatwo schować za samymi obrazami i zmieniać tą kompozycję w każdej chwili, więc niewykluczone, że coś się tutaj jeszcze pozmienia. Także możecie dawać mi znać, co powinnam powiesić waszym zdaniem, które z moich rysunków się nadają, a może powinnam namalować coś nowego. Czekam na wasze inspiracje. Na razie dobierałyśmy z mamą zdjęcia i obrazy, które pasowały do siebie kolorystycznie i nawet przerobiłam jeden ze swoich starych rysunków tak, żeby pasował. I teraz część osób musi usiąść, żeby przetrawić sobie informację, którą Wam teraz podam. Otóż wycięłam sobie niektóre obrazy z książek i albumów ze sztuką. Tak. Natomiast Beksiński jest z kalendarza. Miałam taki wielki kalendarz z jego pracami i wybrałam sobie dwie i je zawiesiłam. I powiem Wam, że oglądanie tych obrazów i zdjęć mnie szalenie inspiruje. Uwielbiam tu siedzieć z kawą, ubrana w jedwabny szlafrok, ten, który mam teraz na sobie, i czuć się jak kustosz w nowoczesnej galerii sztuki. Powiem Wam, że na pewno nauczę się na pamięć dat i okoliczności powstania tych obrazów i zdjęć i będę tymi informacjami zanudzać swoich gości.
Łempicka, Beksiński, Jaśnikowski, Michalska, Michalska. Wszyscy jak widzą Benedikta, to się zastanawiają, dlaczego nie Martin Freeman, ale Martin Freeman mi nie pasował kolorystycznie. A ten obrazek to przerabiałam, żeby pasował do całej reszty. I tak się prezentuje Galeria Sztuki Elfik.
Dzięki współpracy z Montax dowiedziałam się też, że istnieje bardzo fajny system oprawiania obrazów na blade ramach. Wcześniej nie miałam pojęcia, że coś takiego w ogóle istnieje. Muszę przyznać, że wygląda to niesamowicie. Jak tylko namaluję coś nowego, to koniecznie Wam to pokażę w kolejnych filmikach. A moja galeria będzie się rozrastać. Ramki mają bardzo dużo kolorów do wyboru i z pomocą Montax udało mi się dobrać taki, który pasuje do takich ciepło-srebrnych wykończeń w moim mieszkaniu. Zobaczcie tylko, jak szlachetnie się to prezentuje. No i oczywiście w mieszkaniu musiały się znaleźć także inspiracje podróżnicze, a nie tylko artystyczne. I dlatego oczywiście, że musiałam, po prostu musiałam mieć u siebie dywan, który wygląda jak zabrany z jakiegoś meczetu i który jest stary od nowości, bo taki ma wzór. No dobrze, no to teraz pokażę Wam Moje miejsce pracy. Będę tutaj rysować, nagrywać filmiki i pewnie pisać kolejne książki, bo widok zza biurka jest naprawdę niesamowity. Aktualnie tablicę mam tak jakby... Teraz, kiedy siedzę przy biurku, to tutaj mam blat, a tablica jest z lewej strony, a przede mną rozciąga się niesamowity widok, jak wspominałam, na panoramę Warszawy. Bardzo inspirująca przestrzeń. Nie wszystko jest jeszcze tutaj gotowe, ale widać, że ta tablica wróciła i że jest motyw takiej butelkowej zieleni. Mam narożne biurko, bo zawsze takie chciałam. I z kolei za nim jest taka zwykła półka z Ikei pomalowana na ten sam kolor co ściana. I jeżeli będziecie ciekawi, to oczywiście w przyszłości pokażę Wam także i kolejne wnętrza. Na kuchnię nie mam jeszcze inspiracji, ale na pewno będzie tanio i z pomysłem. Na przykład moi rodzice mają kuchnię w stylu prowansalskim, czyli wiecie, biały kredens, haftowane firaneczki i takie tam, ale potem mi się przypomniało, że w sumie to są heavy metalowcami i wszystkie dodatki walnęli na czarno i nawet mają talerze z trupimi czachkami. Home decor by Michalscy. A tutaj pokażę Wam jeszcze inspirację na kuchnię i przedpokój, ale to będzie w swoim czasie, bo lecę na miesiąc na Teneryfę i nawet nie zdążę się tak za bardzo nacieszyć tym nowym mieszkaniem. No. Także przez najbliższy miesiąc Elfik TV będzie nadawało z Teneryfy, ale potem jak wrócę, to już spokojnie wracamy do rysowania. I do tematów wnętrzarskich, jeżeli będziecie chcieli, nie zmuszam. W końcu Elfik TV to nie jest kanał wnętrzarski. A jeżeli lubicie elfy albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Cześć!